Cześć, szalom. Dzisiaj chciałam Wam pokazać moją bardzo cenną rzecz. I to nie jest ten instrument, który za mną stoi. Po prostu tu się dzisiaj usadowiłam w moim mieszkaniu, chociaż bardzo lubię grać na pianinie, niestety nie jestem w tym specjalnie dobra, powiedzmy gram przeciętnie, ale bardzo mi to dużą przyjemność sprawia i wróciłam do tego grania po 20 latach przerwy w zeszłym roku, więc to też jest to pianino dla mnie oczywiście cenna rzecz. Ale dzisiaj bym chciała Wam powiedzieć o takiej cennej rzeczy pod kątem bardziej duchowym. Jakiś czas temu moja mama podarowała mi pewną książkę, która była u nas w rodzinie, z której korzystał jej dziadek, a mój pradziadek. To była pewnie jedna z nielicznych książek w domu. Książka do mnie trafiła w stanie opłakanym. Była zżarta przez mole, okładka nie nadawała się do użycia. Generalnie to była jedna wielka masakra, dziura na dziurze. I postanowiłam ją naprawić i oddać ją do profesjonalnego introligatora, ponieważ książka jest z końca XIX wieku, więc jest dosyć obszerna, więc ta naprawa trwała kilka miesięcy. Natomiast już jest u nas i już możemy się nią cieszyć, a nie ukrywam, że najbardziej ja się z niej cieszę. To są obrazki świąteczne Kościoła Rzymskokatolickiego. Zwróćcie uwagę, jak ciekawie jest napisane słowo rzymskokatolickie, tak? Ono powinno być razem, jak mi się zdaje, a tu jest zupełnie oddzielone, nawet nie ma myślnika. Ale ta pisownia no, grubo ponad 100 lat temu była też zupełnie inna, co też widać w druku w samej książce, wyrazy totalnie inne używane, a przecież nie jest to taki bardzo odległy czas, natomiast pod względem takim kulturowym, językowym, no to jest kawał, to jest szmat, szmat czasu. Książka jeszcze tu ma taką, jak to się nazywa, sygnaturę, takie zatwierdzenie, takie imprimatur Leona XIII, papieża. I generalnie ma za zadanie prowadzić wiernego przez wszystkie święta katolickie. Czyli książka zaczyna się od opisu, co tu jest, święto Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny, tak, potem jest Boże Narodzenie, I wiadomo, i te wszystkie rzeczy, które po drodze się dzieją, całe Triduum Paschalne, Wielkanoc, w tej chwili ostatnio była niedziela Trójcy Świętej, więc też ta książka jest opatrzona takim opisem, wycinkiem trochę z Ewangelii, trochę interpretacją słowa. A co jest w niej fajne i co mnie osobiście bardzo wiele wnosi, to są różne przy okazji tych obszernych dosyć opisów świąt, bo widzicie, że księga jest dosyć gruba. Są różne odniesienia do ojców Kościoła, do ich myśli przez świętego Augustyna, świętego Hieronima, Grzegorza Wielkiego. No, wiele takich jest cytatów, do których ciężko się w ogóle, myślę, teraz dogrzebać osobom, które na przykład nie studiują teologii, nie mają jakby nie mają też wejść do takich, powiedzmy, bibliotek, a tu to wszystko się znajduje i wbrew pozorom nadal ta książka jest bardzo aktualna i przekazuje taką dużą mądrość, ale też w prosty sposób tłumaczy wszystkie święta, wspomnienia, uroczystości, czego dotyczą i w oparciu o czytania na ten dzień i w oparciu właśnie o te myśli, powiedzmy, czy to nawet ojców Kościoła, czy po prostu świętych. Książka też zawiera bardzo cenne podobno ryciny i różne takie, o, tu jest na przykład święta Alojzy, taka trochę ale ikona pozłacana. Więc naprawdę jest to dla mnie jakiś taki nabytek. Szczerze mówiąc, jak ją odrestaurowaliśmy, to miałam wrażenie, że może tak no nie do końca się sprawdzi. W sensie teraz jest tyle tych, taki dostęp do choćby kanałów, gdzie mądrzy ludzie opowiadają o Słowie Bożym, są różne aplikacje, tak, z interpretacją słowa czy czytań na dany dzień. Można dotrzeć do różnorakich informacji i byłam w szoku, jak ona mnie pochłonęła. I rzeczywiście z ręką na sercu czytam o każdym święcie, nawet jeżeli kończę czytać o nim trochę już post factum, to czytam od początku roku liturgicznego, czytam faktycznie, co tu się dzieje, bo właśnie fajne jest w niej to, że tu są też wszystkie te święta przez nas, nie przez nas uznane, przez Kościół uznane, jako nieobowiązkowe, nie? Choćby święto, uroczystość świętego Józefa, tak? Czy Czy jakieś właśnie święto zwiastowania, tak? Różne po prostu święta, które czasami było tak, że kiedyś były obowiązkowe i przestały być, albo po prostu są uroczystością w kościele, natomiast nie jest wtedy obowiązkowe uczestnictwo w Eucharystii. I to jest super w tej książce, że tutaj też takie opisy się znajdują. Także dzisiaj się chciałam z Wami podzielić naszym rodzinnym, odrestaurowanym zabytkiem. I może to nie być do końca super, hiper porywająca informacja, no, ma książkę, no wielkie mi rzeczy, pochwaliła się, że ma książkę. Ale chciałam Wam powiedzieć też o tym, że może w Waszym otoczeniu są takie rzeczy, są takie miejsca, są takie osoby, które mogą Was zainspirować jakoś do brnięcia w rozwój duchowy, do budowy swojej wiary, które Was w jakiś sposób umacniają, zachęcają. Bo wiecie, bo ta książka to nie tylko zbiór informacji, bardzo cennych, ale mimo wszystko no, zbiór wiedzy, informacji, ale w tym jest również dla mnie w jakiś sposób duch moich przodków, duch mojego pradziadka, który, jak moja mama mówi, no, bardzo często z tą książką siedział. Zresztą jej stan wskazywał, że naprawdę była intensywnie używana. Oprócz tego, że pewnie gdzieś tam została po prostu zniszczona, to była intensywnie używana. Więc jak ja sobie pomyślę, że w jakiś sposób to jego wiarę budowało, to co tutaj czytał, to dla mnie to jest jakieś takie mocno poruszające i wzruszające. I być może wy też macie takie właśnie rzeczy w otoczeniu, które gdzieś tam może leżą, może zniszczone, może zapomniane, a może jakiś babciny różaniec, a może jakieś Pismo Święte, do którego nie zaglądaliście od pierwszej komunii świętej, a gdzieś wam tam jakaś ciocia czy chrzestna podarowała. Może macie jakąś taką pamiątkę rodzinną w postaci ikony, która też gdzieś się kurzy, to nawet takie rzeczy mogą w jakiś sposób, nie one same w sobie, ale przez to, że nam pomagają się skupić na Bogu, prowadzą nas do Niego. Nie? I to nie musi być żadna cenna rzecz w sensie wartości materialnej, ale może to być zwykła i prosta rzecz, i która nam posłuży, która nam pomoże. Bo nie ukrywajmy, ale jesteśmy tylko ludźmi i jesteśmy w tym <laughs> świecie materialnym osadzeni. I ja jestem ten, ci, którzy mnie znają, to wiedzą, że ja jestem daleka od jakichś Propagowania dziwnych nabożeństw, święcenia wszystkiego od telewizora po ściany i w ogóle nie wiem co jeszcze, i obwieszania się różańcami. Natomiast sama wiem, bo korzystam z niektórych przedmiotów świętych w cudzysłowie, że są one przydatne, nie? I mogą nas naprawdę prowadzić ku górze, prowadzić ku rozwojowi, prowadzić ku Bogu. Więc dla mnie taką przydatną i sentymentalną też rzeczą jest ta książka. I zachęcam do tego, żeby poszukać w Waszym otoczeniu takich rzeczy, takich miejsc, które Wam pomogą tą relację z Bogiem budować. Tyle na dzisiaj w takim razie. Do zobaczenia. Pa!